Chcesz, żeby Twoje plastiki w samochodzie wyglądały jak nowe albo jeszcze lepiej? Użyj Interior Dressing od Fresso. A żeby plastiki przygotować pod nałożenie dressingu, musisz je pierwsze wyczyścić, więc użyjemy sobie do tego Interior Cleaner od Fresso. Więc co, działamy. Przedzielimy sobie plastik w drzwiach na pół. Interior Cleaner zaaplikujemy sobie na pędzel od Fresso i czyścimy. Wycieramy produkt. Na aplikator od Fresso zaaplikujemy sobie Interior Dressing od Fresso i aplikujemy sobie na poprzednio wyczyszczone drzwi. Czekamy, aż odparuje, zdejmujemy taśmę, przecieramy i również czekamy, aż odparuje. Jak widać, jest różnica. Plastik jest taki bardziej ożywiony, taki przyjemniejszy w dotyku, dla oka, więc polecam produkty do plastików od Fresso. Po więcej obserwuj.